Siemanko, cześć, witam was serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy z Aleksandrą Rolą. Cześć, Ola.
Cześć, witam wszystkich.
Jak się czujesz na te kilka dni przed galą? Wczoraj mieliśmy okazję, raczej nie mieliśmy okazji, znaczy mieliśmy okazję, ale nie porozmawialiśmy na media treningu, ale do tego jeszcze wrócimy. Jak samopoczucie? Coś ci dolega? Jak to wygląda?
Nie, samopoczucie jest okej, już nie mogę doczekać się gali te półtora tygodnia przed walką. To jest dla mnie taki najgorszy czas, bo nie mam co ze sobą zrobić, te dni mi się tak strasznie dłużą. A jak są 2 tygodnie, jak jest normalny tryb przygotowań i są 2 treningi dziennie, to jest, wiesz, nie mam wtedy nawet czasu, żeby podrapać się po głowie i wtedy jest spoko, a teraz to już muszę organizować sobie czas, nie wiem, albo w coś gram, albo Netflix, albo książki i naprawdę te dni tak mi się dłużą, że już byle do czwartku, żeby już wyjechać do tych Gliwic i tam już jakoś pójdzie.
W co grasz?
Ojej, wiesz co, ostatnio tak wróciłam do korzeni i gram sobie, to jakby nie jest na tyle fajne co Pegasus, ale gram sobie w gry z Pegasusa <laughs> teraz na komputerze.
Jakie tytuły? Bo ja katowałem Pegasusa tak, że no przepalił nam się kiedyś i się skończyła gra.
Tak, też miałam jakby dużo tych gierek. Różne, tanki, Kontra, Mario, tam jakiś cyrk był, pamiętam. Także gdzieś tam wracam sobie do takich gierek z dzieciństwa.
No powiem ci, że zaskoczyłaś mnie. Prawie tak bardzo jak tymi dwiema różnymi skarpetkami, w których dzisiaj przyszłaś. Możesz pokazać widzom? Jedna taka, druga taka. I to jest hipsterstwo już w najwyższym wydaniu w waszym klubie, co?
Nie, geneza tych skarpetek jest taka, że jestem bałaganiarą, a w połączeniu ze spóźnialstwem to wypada tak, że wiecznie wychodzę wszędzie spóźniona, więc łapię po prostu jakiekolwiek czyste skarpetki i wychodzę.
No, takie bardzo niefajne pytanie w stosunku do kobiety, no ale są jakieś problemy ze zrobieniem wagi? Czy wszystko okej?
Pomidor. Nie no, jest wszystko okej. Mam nadzieję, że będzie 56,7. A więcej o wadze możemy porozmawiać już po walce.
Wczoraj był media trening i powiem ci szczerze, całkowicie szczerze, że no nie wyglądałaś najlepiej na tym media treningu. W moim odczuciu. Jakoś tak, nie wiem, byłaś spięta? Coś się wczoraj działo, czy ty w ogóle nie masz takiego wrażenia?
Nie, ja po prostu, wiesz, wychodzę na ten media trening, ja jakoś tam nie skupiam się na tym, żeby wypaść dobrze, raczej, wiesz, luźno macham rączkami i tyle.
No właśnie.
Bo wiesz, Nie było moim celem, żeby tam za wszelką cenę pokazać, wiesz, jakąś, nie wiem, super pracę nóg, rąk, jakieś fajne kombinacje, żeby mocno w te tarcze tam naparzać, wiesz, po prostu tam luźna walka z cieniem.
Czyli wszystko okej.
Tak.
No bo ty byłaś moim 100-procentowym typem w zasadzie na to starcie, a wczoraj tak się troszeczkę zmartwiłem, czy wiesz, ja kazałem ludziom dobre pieniądze grać na tej gali, a tu wczoraj patrzę i tak właśnie lekko mówię, kurde, co jest?
Wiesz, no, obserwowałam przez tą chwilę Karolinę i Karolina może gdzieś tam na tarczach ładnie wyglądała, ale to jest też taka różnica, że jej trener bardzo nabijał te tarcze, więc ona biła szybko. Natomiast nawet gdzieś tam nie do końca prostowała te łokcie przy prostych, a do tego miała małe rękawiczki, ja miałam duże, więc to też robi tą różnicę w szybkości.
Jak to jest z tym waszym konfliktem? No bo pojawia się w zasadzie w każdym wywiadzie, w każdej konferencji. Wczoraj również Dominik Durniat zapowiadał was jako skonfliktowane zawodniczki. Czy jest na przykład taka szansa, że nie wiem, po walce ten konflikt się skończy i pójdziecie na piwo razem, czy raczej nie ma takiej możliwości?
Nie, myślę, że tutaj już padło naprawdę zbyt wiele słów. Ja na pewno podam Karolinie rękę po walce, niezależnie od wyniku, od werdyktu, no ale koleżankami raczej już nie będziemy.
Karolina stwierdziła, że to ty jesteś osobą, która zaczęła ten konflikt wczoraj na wywiadzie po media treningu i powiedziała, że na 5 twoich zaczepek odpowiada tylko na jedną i to jakby ty na tym konflikcie rośniesz, budujesz się. Czy zgadzasz się z taką wypowiedzią?
To ja zaczęłam konflikt, w sensie to ja zaczęłam, ja jakby obnażyłam Karolinę, tak? Karolina zbudowała wokół siebie taką, moim zdaniem, bańkę mydlaną. Stworzyła taką, nie wiem, jakąś wersję alternatywną, a później przyszła Ola Rola i powiedziała, ale hola, hola, co ty mówisz, przecież to jest nieprawda. I od tego się zaczęło. No, Karolina po prostu nie spodziewała się, że przyjdę i powiem, że ona się gdzieś tam rozmija z prawdą i że to jest bardziej w moim odczuciu jakaś kreacja medialna, marketingowa. A jaka była kolejna część pytania?
Że na 5 twoich zaczepek ona odpowiada tylko na jedną.
No bo ma odpowiedź tylko na jedno. Nie no, tak naprawdę... I że ja chcę wykorzystać swoje 5 minut, tak? No, ja jakby oglądam, śledzę to. To jest też część naszej pracy, żeby śledzić to, co się dzieje tam w mediach. Te wypowiedzi też Karoliny, szczególnie, że wypowiada się bardzo często właśnie na mój temat. I Zgubiłam wątek.
Mówiliśmy o tych zaczepkach 5 na 1.
A o zaczepkach, tak. Jakby jeżeli ja widzę, że ona cały czas kłamie w tych wywiadach, w wypowiedziach, które dotyczą mnie, no to moim zdaniem to nie jest wykorzystywanie 5 minut, tylko to jest jakby no, walczenie o swoje, tak, bronienie siebie, bo ja może i mówię dużo o Karolinie, ale nigdy nie powiedziałam nic, co byłoby niezgodne z prawdą, a Karolina, chcąc się gdzieś tam wybielać, gdzieś to non-stop tam kłamie.
Wracając do samej walki, jak myślisz, jaki ona będzie miała obraz, z jakim nastawieniem wyjdzie Karolina, z jaką taktyką? Bo dużo osób twierdzi, że bardzo szybko będzie szukała parterów, wbrew temu, że no miała tą przygodę z pięściarstwem. Jak myślisz, jak to będzie wyglądało?
Wiesz co, no Karolina na pewno będzie kilka kilogramów cięższa, więc też mi się wydaje, że będzie szła w ten parter. No z drugiej strony ogólnie będzie miała lepsze warunki, jest wyższa, ma lepszy zasięg i będzie cięższa, więc też trudno ocenić. No, może chcieć wykorzystać właśnie swój zasięg, swoje warunki fizyczne i gdzieś tam trzymać mnie na dystans, a może chcieć próbować swoich sił, wierząc w to, że będzie właśnie ode mnie silniejsza, w tym gdzieś tam w klinczu, w przepychankach i w parterze.
Jesteś gotowa na wszystko?
No i jestem gotowa na wszystko. Ja sparowałam tutaj cały czas z cięższymi dziewczynami. Oliwia, która walczy w kategorii 66 i robi kilogramy do tej wagi. Robiłam z chłopakami, także spokojnie.
Ogłosili na przykład walkę wczoraj, w zasadzie ogłoszono walkę twojego klubowego kolegi Janka Błachowicza, rewanż z Coreyem Andersonem. Co myślisz o tej walce?
Mam nadzieję, że Janek się zrewanżuje. No, kiedy oni walczyli 3 lata temu? Jakieś 4 lata temu, no to Janek nie miał wtedy najlepszej passy w UFC, raczej tam gdzieś tam cały czas walczył o utrzymanie, a teraz idzie mu bardzo, bardzo dobrze i mam nadzieję, że się odgryzie.
4 chyba nawet. No wtedy to był chyba ten moment, w którym Janek trenował w Ankosie i w Poznaniu i strasznie jakoś źle się zaklimatyzował w tym mieście. Natomiast na gali w Gliwicach walczy kilku twoich kolegów z Maty, Albert Odzimkowski, Michał Michalski. Jak myślisz, jak będzie wyglądało to starcie i kto jest zwycięży twoim zdaniem?
Biorąc pod uwagę, że Michał Michalski, tak? Jakby on dawał bardzo dobre pojedynki w KSW, ale gdzieś tam chyba cały czas walczył o utrzymanie.
Nie widziałam za bardzo gdzieś tam tych sparingów i w jakiej formie jest Albert, no bo sparowaliśmy w tym samym czasie, ale jakby no solidarnie wierzę, że kolega z klubu sobie poradzi.
Jest również walka, która w zasadzie elektryzuje całą Polskę. Damian Janikowski, Szymon Kołecki. Walka dwóch olimpijczyków. Jakie tu widzisz przewagi, atuty Damiana, jakie Szymona w tej walce?
Wiesz co, o tej walce jak rozmawiamy nawet gdzieś tam w bliskim gronie, to po prostu nikt nie jest w stanie wytypować tej walki, nikt nie jest w stanie powiedzieć, jak to będzie wyglądało, bo tak wszyscy mówią, że Szymon ruszy do przodu, tak jak to było w poprzednich jego walkach. Ale z kolei, no jeżeli wszyscy tak mówią, no to on może nie ruszyć. Trudno mi jest w ogóle, wiesz, kto będzie dążył do parteru, czy tam będą dążyć do parteru, czy to będzie się odbywać w stójce, to jest dla mnie też najgorsza walka do wytypowania na tej gali.
Nie byłabyś dobrym bookmacherem chyba, co?
No raczej nie, ja nie lubię w ogóle, wiesz, hazardu, więc
Wracając do twojej walki, Karolina powiedziała wczoraj coś takiego, że cała presja tak naprawdę jest na tobie, bo jesteś lepszą zawodniczką na papierze i tak dalej, i tak dalej. Ona już jest wygraną, ponieważ wzięła tę walkę. Co sądzisz o takim tonie wypowiedzi i kierunku, który w tej wypowiedzi Karolina obrała?
kurczę, no jeżeli przed walką mówisz takie rzeczy, to nie świadczy, mi się wydaje, o tobie dobrze, o twojej pewności siebie, to już tak jakby sobie budowała taką narrację pod przegraną. Jeżeli mówi, że ona już się czuje wygrana. Po drugie, myślę, że presja jest po stronie tej osoby. Zależnie od tego, która osoba no, tą presję czuje. Ja jakby nie wiem, jak wychodziłam do walki na Almie, wychodziłam do walki amatorskiej na gali zawodowej, wychodziłam na Mistrzostwa Świata, wychodziłam do KSW. Ja się cały czas czuję tak samo. Mam zawsze taki sam stres i nie czuję jakby, nie wiem, żadnej presji. Nic mnie nie przytłacza i no generalnie też Karolina ma taką taktykę, żeby budować i jakby podnosić wartość swoich rywalek, no bo wtedy jest po pierwsze, w przypadku wygranej, no to przecież będzie, że wygrała z tak dobrą rywalką, tak? W przypadku przegranej też nic się nie dzieje, no bo będzie mówiła, że przecież przegrała z tak dobrą rywalką. W tym wszystkim tutaj Karolina też zapomina wspomnieć o tym, że ja jestem zawodniczką z kategorii słomkowej, to ja idę do niej do kategorii muszej. Dla mnie to jest super fight, ja to tak odbieram jako super fight, jednorazowy wyskok i ja na tym absolutnie nic nie stracę. Ja nawet jak mi się powinie noga, to po prostu wrócę sobie do kategorii słomkowej i tyle.
Czyli co, myślisz, że... Ale generalnie już po tej walce zamykasz całkowicie rozdział z Karoliną Owczarz w swojej karierze, tak?
Tak, raczej tak. No wiesz, zobaczymy, jeżeli, nie wiem, organizacja będzie miała pomysł na jakieś rewanże, no to wiesz, to już są spekulacje, zobaczymy, jak ta walka będzie wyglądać. Ale nie, no raczej już wiesz, nie będzie tam żadnych zaczepek.
Ola, jakieś plany odpoczynkowe, wyjazdowe po gali? Bo pamiętam, rozmawialiśmy po poprzedniej, że no niestety nie możesz sobie na to pozwolić, bo musisz wracać na salę. Teraz już chyba nie będziesz musiała zaraz po Gliwicach wracać na salę, tym bardziej jeszcze będą święta, Sylwester i tak dalej.
Tak, no raczej żadnych jakichś większych wakacji, dłuższych nie planuję. Gdzieś spędzę czas z rodziną, mam dwójkę chrześniaków, więc gdzieś z tą rodziną będę chciała ten czas spędzić. Tym bardziej, że no właśnie ostatnio mam mało okazji, żeby jechać, jeździć, odwiedzać te rodzinne strony. Także czas świąteczny, a później też będę musiała parę spraw zdrowotnych ogarnąć. Czeka mnie przegroda nosowa, na przykład w naszej klinice MML kochanej. Więc jakiś tam odpoczynek bardziej taki z powodów medycznych będzie.
Ile walk chciałabyś zawalczyć w 2020 roku?
Co najmniej dwie, optymalnie będzie trzy.
Myślisz, że jest to do zrobienia tylko i wyłącznie na galach KSW?
Nie, pewnie nie, ale no zobaczymy, jak się ułoży. Będę chciała też szukać ewentualnie pojedynków, w zależności od zdrowia oczywiście, gdzieś poza organizacją.
Już tak na sam koniec, Ola, duża grupa kibiców wybiera się twoich do Gliwic? Wiesz coś o tym? Masz jakieś informacje na ten temat?
Tak, generalnie mam dużą rodzinę i duża część mojej rodziny z Lubelszczyzny wybiera się do Gliwic, duża część właśnie mojej rodziny pochodzi ze Śląska, Katowice, Zabrze, Gliwice, także około 30 osób będzie mnie wspierać tego dnia na hali.
No, także wy też się wybierajcie do Gliwic. Ola Rola, szanowni państwo, ksw 52 już w tę sobotę. Dziękuję, Ola, za wywiad.
Dziękuję bardzo.